Your legacy begins now.
Witam widzowie, siemanko, witam w następnym odcinku z Hogwarts Legacy. No i już wyglądam jak czarnoksiężnik. Dzisiaj nie mamy konkretnego zadania, zrobimy sobie parę pobocznych misji. Na początek potrzebuję 3 eliksiry niewidzialności i dostarczymy je Fatimie. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Przepis na eliksir niewidzialności, ale zobaczymy, czy może ma do kupienia eliksir niewidzialności. Skupienia gazowy niewidzialności. O kurczę, za 500 i za sztukę. To może kupimy sobie po prostu eliksir niewidzialności.
A wise decision. Thank you.
Posprzedaję kilka rzeczy.
Very good. Never hurts to keep my stocks replenished.
To już nieważne, że sprzedaję ubrania u gościa od eliksirów, nieważne. Ale to sobie zostawię. No dobra. No to
I hope to see you again. Farewell for now.
będziemy musieli sobie uważyć ten eliksir. Tak więc co? No to... A sprawdźmy może, czy ja mam jakiś eliksir niewidzialności, skupienia. Niewidzialności. Mam 4 eliksiry. O, jak miło. No to biegniemy do pani Fatimy. Czyli już mam zaznaczone, gdzie powinniśmy iść. Jejuś, jak to daleko. Jak to daleko. No i będziemy musieli pójść tutaj. No i przebiec resztę drogi. Tak więc zapraszam za chwilę.
Who lives here?
And then meet me in my classroom to learn Diffindo, the severing charm. It's typically used to cut an object, but can when needed.
Revelio.
No proszę, mogę. Ale gubię klatek. Będę mógł. No proszę, będę mógł sobie pociąć różne obiekty, ale najpierw pozbieramy parę grzybów.
A masz. Pięknie mi poszło. No, jestem tutaj czarodziejem. Mam dwa różne zestawy czarów. Zmienimy je sobie teraz, bo tutaj trochę... Czyli tak, tu... A Depulso sobie zostawimy. No dobra, zostawimy takie jak są. Tu pajęczy kieł. No zbieramy po drodze różne takie rzeczy, które no, są warte zebrania. Być może na początku będą bardziej potrzebne, później będziemy mieli ich pewnie znacznie, znacznie więcej. No ale na początku to pewnie liczy się...
Revelio.
O. Liczy się wszystko. Co my tu mamy?
Depulso.
Nie Depulso. Użyjmy... Accio?
Accio.
O! Coś tu się stało. Tu jest jakaś ukryta grota.
Revelio.
Tutaj mnóstwo roślinek. Pozbieramy sobie przy okazji. A wejście do groty...
I should investigate.
Tak, tak. O, tutaj kozy. A masz kozo. O, tutaj.
Revelio.
Proszę. No sprawdźmy, co tutaj jest. No, wygląda na to, że nic. Oprócz tej skrzyni. Poczekajcie. F.
Accio.
Może teraz Depulso.
Depulso. Revelio.
O, tutaj.
Depulso.
O kurczę, jest tutaj poważnie.
Accio.
No dobrze. Widać, że to jest jakaś magiczna, magiczna rzecz. W każdym razie sprawdźmy sobie, co dostaliśmy.
Dostaliśmy jakiś nowy szalik. O, jeszcze... Uuu, dobrze, ale to jest jeszcze jeden poziom. I będzie można go użyć. Także, no zobaczymy, fajnie. Widzicie? I to jest kolejny powód, dla którego warto odkrywać różne takie ukryte miejsca, zakamarki.
Revelio.
Tak abyśmy, wiecie, no znaleźli przy okazji jakieś fajne, fajne ubranko. No dobrze, czeka nas dosyć długa podróż, także zapraszam Was po cięciu. Już będę u pani Fatimy, tak więc za chwilę się widzimy. No dobrze, jestem z Wami. Najpierw odkryjemy sobie tutaj wszystkie skrytki, skarby i tak dalej. No, powiem Wam, bardzo ciężko tutaj będzie wejść. No dobrze, wszystkie wyglądają, że są ukryte. O, tutaj jest jakaś zagadka.
Incendio. Depulso.
Nie działa. No dobra, ale o, tutaj jest jeszcze jedna. O, księga przepisów. Kurczę. No dobra, no to witamy pani Fatima.
Madam Lawang, I have a delivery from J. Pippin's Potions.
Ha! Sent a child to do his work for him, did he?
Tak jest, tak, tak.
Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway.
O, no dlaczego je kupiła w takim razie?
Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior?
It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products.
Z tyłu jakaś ciężarówka jedzie za oknem, mam nadzieję, że jej nie słyszycie.
Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied.
Okej, no to proszę, oto eliksiry.
Here are the potions you requested.
You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers, cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a knut out of me until you prove the potion works. Drink it.
O wow! Twardy klient, no ale dobra, wypijemy.
Seems simple enough. I'll do it.
I should think so.
Wow, no nie podoba mi się to, co ona robi, no ale dobra. Widzisz? Działa. Ale króciutko, 10 sekund i nie ma.
It seems to have worked.
Well, I suppose that will do.
If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills?
Ha!
Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it.
No dobra.
Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested.
You do that.
O, zobaczmy, co przy okazji sprzedaję.
What do you have for sale?
Może jakieś fajne
What are we looking for today?
wspomagacze, o. No, widzę, że nic takiego ciekawego nie sprzedaję. Także do widzenia.
Thank you for stopping in. I appreciate it.
Mam nadzieję, że nie słyszycie tego, co się dzieje w tle. A pewnie słyszycie.
Handy resource indeed, your field guide.
Revelio.
I'm most pleased for you.
O, wypiłem sobie jeszcze drineczka. Tu pod spodem mamy skrzynię. Zbadamy i przeszukamy całą tą wioskę, nie martw się.
Seems a pleasant enough little place.
Tutaj Alohomora jeszcze nie naprawione, no ale nie naprawione, nie nauczone. Dobra, być może tutaj wejdziemy do środeczka, tak jest. O, jakąś kolekcję zyskałem. A co tutaj jest?
Revelio.
Tutaj coś jest. Tutaj. Co to są? Ule. Świat czarodziejów, tak samo jak świat Mugoli, potrzebuje miodu. No, dobrze, zgadzam się z tym, tak jest. Wszyscy potrzebujemy miodek. Jest to bardzo ważna i bardzo smaczna rzecz. Tak więc jak najbardziej. Dobra, ostatnia skrzynia, którą możemy dostać bez alohomory. Tu jeszcze widzę coś jest. Zanurkujemy i zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Nurkujemy. O, wow. Nie da się <laughs> iść łatwiejszą drogą. No dobrze.
Revelio.
Tu jakaś podziemna jaskinia. No proszę, to jakiś sekret jest po prostu. Ale będziemy potrzebowali nie depulso, a raczej...
Accio.
Nie?
O, raczej nic nie potrzebujemy.
Accio!
Pięknie. No dobrze. Zobaczmy, co tutaj jest. Co tutaj się ukrywa? O, i takie rzeczy to ja lubię, muszę wam powiedzieć, widzowie. Nowe szaty, legendarny przedmiot jakiś. Zabierz przedmiot do pokoju życzeń, aby odkryć jego właściwości. No dobra, no to tak zrobimy. No nie ma wyjścia. Mamy też jedną z różdżek. A, niech będzie. Niech będzie, co mi tam...
Revelio.
Czy jest tu coś jeszcze? Nie. No, wygląda na to, że musimy iść teraz naokoło. Ej, bardzo mi przykro od razu z powodu tego, co słyszycie na zewnątrz, ale no niestety, kiedy zacząłem nagrywać ten odcinek, to był spokój. Ale musimy z tym żyć, no bo co zrobić? Także z góry przepraszam. No dobrze, to chyba wszystko, co tutaj mamy odkryte. Sprawdźmy sobie jeszcze mapę, w razie czego. Tutaj mamy... Co to jest? Strony przewodnika. O! To mamy jeszcze tutaj dwie strony przewodnika. To sobie jeszcze je zbierzemy i wtedy wrócimy do Parego Pippina. No i myślę, że to będzie...
It's like a Revelio.
Co tu mamy? Korzeń imbiru, strony przewodnika. Oberżysta w Kingsbridge ma zawsze pod ręką korzeń imbiru, by pomóc klientom cierpiącym na nudności i sprawić, że będą pić dalej. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawy pomysł na, proszę ciebie, picie dalej. A tutaj pochyły dom. O, bardzo fajnie to wygląda. Miejscowi nazywają go pochyłym domem ze względu na niecodzienny kąt, pod jakim stoi opleciony korzeniami górującego nad nimi drzewa. Nad nim. O, i jeszcze tutaj zjemy sobie zupę.
Revelio.
O, i tutaj coś jeszcze jest do zrobienia. Nie, zjemy zupę i napijemy się pićka. No i wracamy do pana Pippina. Tak więc wracamy do Hogsmeade. Wejdźmy do środka.
We have everything a young student might need when it comes to potions.
Have a good look around.
I delivered the potions to Fatima Lawang.
Very good. And did she cause you any trouble?
I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous.
I do truly appreciate your help. And at least it's done with.
Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee.
I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it.
By the way, I found this book of potion recipes in Keenbridge. Might it be useful to you?
Is this Fatima's recipe book?
Oh, I had no idea it was hers.
Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately.
No cóż, nie wiedziałem, że to jej. Wybacz, gościu. Gościu kolorowy, panie Pippin. No kto by się spodziewał, no nie? Chodźmy do pokoju życzeń. Sprawdzimy, co to jest za nowa szata, którą zdobyłem. Tak więc od razu zobaczycie, jak wygląda mój pokój życzeń po delikatnych zmianach. Naprawdę tyciutkie zmiany. No ale o, teraz tak wygląda. Ustawiłem sobie tutaj dwa stoły obok. No, na razie nie jest jakoś...
Deek thinks you should be proud of all the potions you've brewed.
No dobra, no to sprawdźmy. Przez krótki czas zwiększa obrażenia. A zróbmy. Zróbmy jeden. 30 sekund to nie jest tak dużo. No i co teraz? Pokój życzeń. No i odpalamy sobie nasze wyposażenie. I dowiadujemy się, co to jest, tak? Co to było? To był szalik. O, zwiększył nam obronę. No dobrze. Myślałem, że gdzieś trzeba będzie użyć ten... O, zadanie profesora Sharpa. Zdobądź i wypróbuj napar gazowy przeciwko kilku wrogom. No dobra, to jeszcze zrobimy ten sobie napar gazowy. Tutaj 20 sekund nam zostało, tutaj 10 minut, no ale okej. Być może coś sobie...
Deek hasn't seen this many plants Here before.
Coś sobie zrobimy? Może jakiś parawan może jakiś taki.
Deke cannot believe how many beasts you have here.
O, będziemy mogli się przebrać. Tak więc, o, zobaczcie, tutaj taka skrytka będzie. Dobra, zbierzmy eliksir Maxima i sprawdźmy ten napar gazowy. A, widzicie, czyli muszę wrócić do Pippina, żeby kupić napar gazowy. No ale bez przesady. Nie będziemy tak biegać w te i we w te. Sprawdźmy nasze misje. Podążaj za moletami. Duch naszej miłości. Zadanie profesora Sharpa. No ten napar gazowy. Zadanie profesor Garlick. Zdobądź i wypróbuj jadowitą tentakulę. Zdobądź i wypróbuj mandragorę przeciwko kilku wrogom. A tutaj przebij balony nad stacją Hogsmeade, przebij balony nad boiskiem do Quidditcha. To zrobimy sobie później. I tutaj jeszcze spotkaj się z profesorem Figiem koło wieży. No dobrze, no to najpierw zrobimy sobie coś takiego. Tą wieżę zobaczymy. Mapa świata. O, jak to okrutnie daleko. Ale myślę, że nie będzie tak strasznie. Tak więc za chwilę do Was wrócę. W tle nadal są jakieś roboty drogowe. No cóż, nic na to nie poradzę. Ale już jesteśmy blisko tutaj naszego celu.
Revelio.
I muszę Wam powiedzieć, że spotkałem jakiegoś sowitego trolla na swojej drodze. No i potyczka była naprawdę interesująca. Nie było łatwo, ale go pokonałem. Za pierwszym razem się udało.
Off on another adventure, are we?
O, tu jeszcze sobie poodkrywamy. No i co? No sprawdźmy, co czeka nas przy tej wieży z profesorem Figiem.
Over here.
O wow, czekaliśmy całą noc.
Revelio.
Nie odnowiły się krzaczki. No dobra, no to profesorze Fig, co tam pan odkrył?
We're not alone.
We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more.
Can't we apparate past them into the tower?
We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go.
Bardzo dobry pomysł. No i...
Well, this isn't ideal.
No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in an...
Disillusionment, czyli co? Kameleona? Aha, no mam je przecież.
Quickly now.
Dobra. Podkradnięcie się do przeciwnika, pozostając niewykrytym, pozwala rzucić Petrificus Totalus. Słabsi przeciwnicy zostaną trwale obezwładnieni, podczas gdy silni odnoszą znaczne obrażenia. Wow! No dobra, idziemy za profesorem Figiem i zobaczymy, jak to wszystko działa.
Stay hidden and cast Petrificus Totalus.
O!
Well done.
Ale miło. No dobra, Fig, idziemy dalej. Aha, to ja... Okej.
Revelio.
Widzę, że ja tutaj muszę wszystko robić. No dobrze.
Petrificus Totalus.
Chodźcie po kolei. Każdego tutaj musimy się pozbyć każdego z troli. Oj, tego to musiało boleć. Tego to musiało boleć. Dobrze, no to, ale sprawdźmy, schodźmy do tej wieży. No już nie potrzebujemy chyba, no nie?
Revelio.
No dobrze. Chodźmy. Chodźmy zabić tego.
Let's get this over with.
O nie.
Confringo.
Rather unwise coming back this way.
A masz. Spalimy go. A tu takie trolki. Gdybym wiedział, że te trolle są takie słabe. Chodź tutaj, wielki trollu. <laughs>
Confringo.
A masz jeszcze tutaj.
Nic takiego specjalnego tutaj nie było.
Revelio.
Revelio. O, tutaj mamy jakieś złoto, no pewnie. Sprawdźmy, co tutaj robią te gobliny. Tutaj nic nie ma. A ten fig będzie tak za mną biegał teraz? No dobrze. Chodźmy tutaj może sprawdzić.
Revelio.
Revelio to jest bardzo fajne zaklęcie, powiem wam. Bardzo często go używam, praktycznie wszędzie. O, tutaj coś mamy.
Orders. Directly from Ranrok.
Okej, znalezisko może...
The orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here?
Znajdź coś związanego z imionami. No dobrze. U, coś się dzieje. O, a ty skąd się wziąłeś?
Will draw blood.
Dobra, dobra, gościu.
Levioso. Confringo.
Your spells glance off of me.
Incendio. Incendio.
Spalamy. Wow.
Confringo.
A masz.
Incendio. There you are.
Ojej.
Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind. This is different somehow.
No, to jest znaczna różnica.
Ah, glad that's over. Best head inside.
O, tutaj coś jest? Czy mi się wydaje?
Revelio.
Nie, nie ma.
Looks like we found the entrance.
It's more than mere coincidence that we encountered Ranrok. It's locked.
No i już jest otwarte.
An unlocking charm.
Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle.
No dobra, no to przebiegnijmy się na samą górę. Tam będzie coś na pewno ukrytego. Wow, nie spadnijmy. To byłoby nierozważne.
Revelio.
Można sobie na przykład złamać kostkę albo coś.
I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long.
Welcome to San Bakar's Tower.
Bierzemy wszystko.
Hello, Professor. Did you say San Bakar's tower?
I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me.
We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower.
That goblins were aware of my vault is disquieting enough, but if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway.
I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see.
We're going to need to understand how Ranrok's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper.
Okej.
For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe?
Tak.
Yes, sir.
Mhm.
Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful.
I will, sir. I'll see you back in the map chamber.